Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w województwie lubelskim, by po raz kolejny odkrywać piękno kobiecego oblicza polskiej wsi. Docieramy do miejscowości Kolonia Świdnik Mały, gdzie wraz z córkami rodzinne gospodarstwo sadownicze z pasją prowadzi Elżbieta Buła. Miejsce słynie nie tylko z czereśni, ale także z wiśni, jabłek i gruszek oraz z powstających tu przetworów, w tym soków. Również z tego, że wdrażane są tu rozwiązania współgrające z naturą, które mają za zadanie minimalizować konieczność wykorzystywania tradycyjnych środków ochrony. Marysia bardzo szybko zostaje przyjęta do kobiecej drużyny zbierającej czereśnie. Wszystkie ręce na owocowy pokład. Oczywiście przy pracy nie zabrakło powodów do uśmiechu oraz tematów do rozmowy, w szczególności o historii gospodarstwa, a przy tym kobiecego biznesu.
Pani Elżbieto, można powiedzieć, że ma Pani sadownictwo w swoim DNA, w swojej krwi?
Tak, pochodzę z rodziny rolniczej i byłam takim trochę niepokornym dzieckiem, które zawsze interesowało się rolnictwem i tym, co się dzieje. Już jako mały smyk chodziłam po łąkach i robiłam zielniki. Rodzice tak mną pokierowali, że poszłam jednak do liceum i nie spełniłam ich marzenia, bo miałam zostać lekarzem. W czwartej klasie <laughs> oświadczyłam, że idę na ogrodnictwo i skończyłam ogrodnictwo. Rodzice z początku niekoniecznie byli zadowoleni. Obecnie myślę, że są bardzo, bardzo zadowoleni z tego, że skończyłam ogrodnictwo i przejęłam po nich dziedzictwo. Jest to gospodarstwo rodzinne.
Jaka jest historia tego gospodarstwa? Bo sięga 1913 roku.
Tak, to jest taka magiczna data, 913. Mój pradziadek Szczepan wykupił ziemię z banku ziemskiego i założył tutaj swoje gospodarstwo. Troszeczkę było ogrodnictwa. Ze wspomnień wiem, że mój dziadek skończył szkołę w Nałęczowie ogrodniczą. Kiedy ja poszłam mocno w sadownictwo po skończeniu studiów, poszłam w sadownictwo nowoczesne. Od razu wtedy było nowoczesne sadownictwo. Byłam świeżo po szkole, musiałam się dużo uczyć, dużo uczyłam się na własnych błędach.
A jak rodzina zareagowała na takie rewolucje w sadach?
Rodzina Nigdy mi nie przeszkadzała, ale najpierw zawsze obserwowali na zasadzie, czy mój nowy pomysł wyjdzie mi, czy też nie. <laughs> Razem z bratem jesteśmy w stanie prowadzić to gospodarstwo, a wspólnie użytkować maszyny, wspólnie podejmować inwestycje, wspólnie pracować. I to fajnie tak przekłada się obecnie na moje córki, które również zaczynają uczestniczyć w życiu tego gospodarstwa.
Bo można powiedzieć, że to gospodarstwo to tak naprawdę babiniec. Pani i dwie córki.
Tak. A plus moja mama, która ma bardzo dużo do powiedzenia. <laughs>
I wszystkie silne osobowości.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, nie będę zaprzeczała. No, można powiedzieć, że jesteśmy dość charakterne kobiety. <laughs> Ale to dobrze, bo dzięki temu jest postęp. Nie boimy się wyzwań. Szukamy innowacji.
Elżbieta Buła od kilku lat aktywnie działa na rzecz zachowania bioróżnorodności, co widać w gospodarstwie niemal na każdym kroku. Stosowana jest integrowana ochrona roślin. Zostały także wdrożone zasady zrównoważonego rolnictwa. Jest tu nawet pasieka. Dzięki obecności pszczół nie trzeba martwić się o zapylenie upraw. Do tutejszego sadu została również wprowadzona murarka ogrodowa. Przygotowane są dla niej siedliska w postaci uli z trzciny i specjalnych formatek.
Jest dla Pani ważne, żeby ogrodnictwo w Pani wydaniu było zrównoważone.
Jest to sposób na życie, to jest filozofia życia. Ja po prostu uwielbiam tworzyć bioróżnorodność wokół siebie. Ja się tym po prostu fascynuję. Takim ostatnim, znaczy nie ostatnim może elementem, który został na przykład wprowadzony do gospodarstwa, to było pszczelarstwo i zapylacze. Udowodniłam sama sobie i chyba dużej części znajomych, że sadownik może być pszczelarzem, może pszczołę miodną wykorzystywać do tej dobrej roboty, którą wykonuje w sadzie, czyli zapylanie. Może odpoczywać przy pszczołach, bo powstał na przykład domek do apiterapii tutaj. Może ogród swój przystosować do pszczoły, do zapylaczy. Oprócz pszczół, jako bioróżnorodność mamy murarkę, mamy trzmiele, mamy budki dla trzmieli, mamy hotele dla murarek.
W sadach rozmieszczone są również budki lęgowe dla ptaków, które są naturalnymi sprzymierzeńcami w walce ze szkodnikami.
W tym roku, i myślę, że to dzięki właśnie tym ptaszkom, wykonaliśmy o jeden zabieg chemiczny na zwójki mniej. Po prostu chodząc, obserwując sad, uznałam, że nie ma potrzeby wykonywania tego zabiegu, pomimo tego, że była sygnalizacja. I nie wykonałam, nie pomyliłam się. Bioróżnorodność opłaca się. Innym takim elementem fajnym to jest wprowadzenie ptaków drapieżnych. Mamy czereśnie, a wiadomo, że jak czereśnie to są szpaki, to są kwiczoły. My jako sadownicy nie możemy dopuścić do tego, żeby przez jeden poranek nasze plony zostały pożarte przez ptaki. Więc wprowadziliśmy budki, domy. Rzeczywiście udało nam się, bo mamy w dwóch miejscach zasiedliły nam się pustułki. Ochrona u nas w gospodarstwie nie jest typowo chemiczna. My staramy się wracać do tych elementów, które były wykorzystywane kiedyś.
To jest taki powrót do korzeni, można powiedzieć.
Tak, powrót do korzeni. Idziemy również w nowoczesną technologię związane z informowaniem, z monitoringiem. Także to wszystko w gospodarstwie jest. Staramy się nadążać za nowinkami technologicznymi i to pięknie zgrywa się jedno z drugim.
Czy teraz jest Pani dumna z tego, co Pani tutaj stworzyła, z tej enklawy bioróżnorodności u siebie w gospodarstwie?
Ja jestem przede wszystkim szczęśliwa. Ja odpoczywam tutaj. Dla mnie prowadzenie tego gospodarstwa, czy jest pracą? No jest pracą, ale to jest głównie przyjemność. Ja kocham to, co robię.
Ogrodnictwo zrównoważone, czyli jakie?
<laughs> Doskonałe pytanie. Tak naprawdę nie ma jednej formalnej definicji w Unii Europejskiej, ani nigdzie na świecie. Jest wiele tych definicji, mieszają się trochę te pojęcia. Ja najbardziej lubię używać tej, które zarówno polscy profesorowie, jak i sadownicy używają, czyli opieramy się na trzech filarach. Pierwszy filar to cele środowiskowe, czyli dbamy, produkując owoce czy warzywa, o środowisko naturalne. Drugi filar to te cele społeczne, czyli produkujemy to też z poszanowaniem naszych sąsiadów, tej młodzieży, która chociażby tak jak tu Eli w gospodarstwie odwiedza, uczy się, jak zrównoważona produkcja wygląda. To jest to przyjazne dla otoczenia, również dla osób, które odwiedzają te gospodarstwa. Ale trzeci filar, nie wiem czy nie najważniejszy, to cele ekonomiczne. Jeżeli sadownik czy producent warzyw nie będzie miał zapewnionych godziwych dochodów, to nie będzie w stanie realizować tych pozostałych celów i ta równowaga musi być pomiędzy tymi wszystkimi zadaniami. Jeżeli tak będzie, to będziemy w stanie dalej rozwijać się w zrównoważony sposób. Jako to pojedyncze gospodarstwo, jako region, Lubelszczyzna, cała Polska czy Unia Europejska.
Jakie innowacje pojawiają się w zrównoważonych sadach?
Tych innowacji mamy dużo. Ja bym je najprościej podzielił na dwie grupy. Pierwsze to jest biologizacja, druga cyfryzacja. Biologizacja to jest coraz więcej bardzo nowoczesnych, coraz skuteczniejszych metod, chociażby walki ze szkodnikami czy z chorobami w ochronie jabłoni. I takie doświadczenia, takie testy prowadzimy chociażby tutaj w gospodarstwie u Eli i jej córek. Druga grupa to są rozwiązania cyfrowe, nowoczesne metody, systemy wspomagania decyzji, które pomagają producentom owoców w precyzyjnym wykonywaniu zabiegów, chociażby po to, żeby te nowoczesne biologiczne środki jeszcze lepiej wykorzystać.
Sady zawsze ciężko opuszczać, a szczególnie wtedy, gdy są taką ostoją natury. Sady i ogrody to z pewnością miejsca, gdzie można z powodzeniem wprowadzać najnowsze rozwiązania sprzyjające adaptacji do zmian klimatu. Podstawą zrównoważonego ogrodnictwa jest gospodarowanie zasobami naturalnymi w taki sposób, by zapewnić możliwość korzystania z nich nie tylko nam, ale i przyszłym pokoleniom. Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do urokliwego gospodarstwa prowadzonego przez Dorotę i Jana Dzięciołów. Znajduje się ono w otulinie lasów, łąk i rzeki Wkry. Położone jest w krajobrazowym parku Natura 2000. Wielką miłością gospodarzy są konie i to właśnie one są główną atrakcją prowadzonej przez nich zagrody edukacyjnej.
Panie Janku, jaka jest Państwa historia w tym miejscu, na tej mazowieckiej wsi?
Ogólnie zawsze marzyliśmy o tym, żeby mieszkać na wsi, mieć swoje zwierzątka. No i udało się. Jesteśmy tutaj. Pracowaliśmy w różnych firmach, korporacjach, w Polsce, również za granicą. No ale teraz udało się, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
To mieszkanie na wsi było zawsze w perspektywie takich marzeń, pragnień, bo kocha Pan konie.
Tak, obydwoje z żoną, ale ja szczególnie konie to dla mnie są najpiękniejsze i najmądrzejsze zwierzęta. Konia nie można nazwać zwierzęciem, tylko przyjacielem człowieka.
Mamy wspaniałe konie, konie fiordzkie, konie rasy śląskiej, tinkery. Mamy też piękną klacz Hafinger, rasa Hafinger. Te rasy są już bardzo mało znane w Polsce, aczkolwiek odtwarzamy to z pomocą męża, bo mąż się zajmuje konikami.
Konie to oczywiście nie jedyni mieszkańcy zagrody. Gospodarze stworzyli we wsi Zieluń różnorodne ranczo. Tuż po koniach gości najczęściej witają tu owce i barany. Przyjmowane są przez najmłodszych z entuzjazmem, ale niekiedy także z lekką dozą nieśmiałości.
Bardzo ładnie, no.
Pani się ta ślicznotka jeszcze, no bo już wiedzą. No, nie ma już.
I tu znów dawka doznań i terapia, bo przytulanie się do takich futrzastych zwierząt to sama radość, a poza tym lekcja pod chmurką. Co owce lubią jeść, jaki mają tryb życia i co nam dają, między innymi jakie walory ma ich mleko. Potem przyszedł czas na spotkanie z kozami anglonubijskimi i kolejną lekcję. Od wiaderka do serka. Poza takimi kontaktami każdy, kto miał ochotę, mógł także serków spróbować. Ogromnym zainteresowaniem cieszyły się również w zagrodzie króliki. Gospodarze mieli przy ich karmieniu wielu pomocników, czasem nawet zbyt wielu.
Każde dziecko, które tutaj przyjeżdża, może przeżyć wspaniałą przygodę. Co może tutaj robić?
Nasze dzieciaczki, jak nas odwiedzają, są mile prowadzone, są z radością przeprowadzane po kolei do zwierzątek, wprowadzamy w świat wsi.
Wprowadzane w świat wsi. Czy spodziewała się Pani kiedyś, przypuszczała Pani w najśmielszych snach, że zostanie Pani rolniczką, taką farmerką na mazowieckiej wsi?
Zawsze z mężem żartowaliśmy po prostu, że w życiu robiliśmy wszystko, a jeszcze został nam zawód rolnika. No <laughs> i stało się, spełniliśmy to i mam nadzieję, że w tym zostaniemy już do końca.
<laughs> I stało się. <laughs> Czuje się Pani tutaj szczęśliwa? O. <laughs> Łzy radości. O, i kogut pięknie zapiał i podsumował naszą rozmowę.
No, tylko
Po intensywnych atrakcjach zawsze przychodzi czas na odpoczynek. W zagrodzie okazją na wyciszenie jest malowanie w terenie, piękna tutejszych plenerów. Czy malunki są w stanie oddać takie widoki? Okazuje się, że tak, bo tworzone są prosto z serca. Kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Docieramy do gminy Mogielnica. To właśnie tutaj swoje ekologiczne gospodarstwo prowadzą Danuta i Waldemar Zarzyccy. Trafiamy do ich sadu, bo specjalizują się w uprawie owoców z ekocertyfikatem.
Jak tu u Pana romantycznie, jakie stare drzewa, mało spotykane odmiany.
No, w ręku ma pani krąselkę, to jest bardzo starą odmianą, która krąselka w niektórych rejonach nazywa się jaśnie pańskie, bo to była odmiana, która kiedyś była na starych dworach i to odmiana, którą bardzo kiedyś lubili nasi przodkowie.
O, proszę.
W sadzie można się rozkoszować. Są tu szare renety o korzennym, słodko-kwaśnym smaku, słodkie i kruche kosztele, a także kwaskowate antonówki.
A co to za odmiana?
To jest Floryna, odmiana odporna na choroby, bardzo fajna odmiana słodkowinna, bardzo cenna w uprawie ekologicznej.
W ekologicznym sadzie rodziny Zarzyckich w ochronie roślin oraz w kontroli chorób i szkodników są wykorzystywane wyłącznie metody naturalne i przyjazne dla środowiska. Rolnicy są przekonani, że wzmacnianie roślin wzmacnia ich odporność na patogeny. Ekologiczny sad stwarza doskonałe możliwości rozwoju naturalnych wrogów szkodników, co wspiera ochronę biologiczną.
Panie Waldku, jaka jest historia tego sadu?
O, historia jest dość długa. Ten sad ma przynajmniej z 50 lat. To ja mówię przynajmniej, bo zasadzony był w latach 50. Później był dosadzany, modyfikowany, ale po tych, można powiedzieć, przodkach tego sadu, czyli starych odmianach takich jak cesarz Wilhelm, Reneta Kulona, bo coś takiego jest. Powiedzmy sobie, jest taka odmiana Pepina Ripstona, gołębiak. Między te odmiany zostały wsadzone trochę nowsze odmiany, takie jak Topaz, Valeria.
Czyli rzadko już spotykane teraz w obecnych czasach.
Znaczy, no, rzadko, bo wszyscy idą w tym kierunku, żeby zwiększyć jak najwięcej plonów z hektara. Dawne odmiany trochę były inne, inaczej się sadziło, rozstawy były inne.
A właśnie te stare odmiany doskonale nadają się do uprawy ekologicznej, bo są bardzo odporne na różne choroby, szkodniki.
Można było przechowywać w warunkach po prostu prymitywnych, nie w chłodniach. Z historii wiadomo, że szara reneta kiedyś, jak nie było przechowalni, to nawet była kopcowana.
Czy płynie w panu sadownicza krew?
Tata mój był sadownikiem, także zakładał ten sad. No później ja kontynuowałem to już w latach 70., można powiedzieć. Pierwszy kurs sadowniczy skończyłem i myślałem o tym, że będę w sadownictwie, a później poszedłem też na SGGW i to kontynuacja była. Gospodarstwo na początku miało około 4 hektarów, a później no, w tej chwili się rozrosło do 12 hektarów, nie? Czyli dokupowałem malutkie działeczki, komasowałem i utworzyłem no, inny sad. Ten stare sady zostawiłem, a młode sadziłem.
W sadzie jest wiele pożytecznych owadów, biedronkowate i skorki. Wykorzystywane są tu także gatunki pożyteczne, jak roztocza drapieżne. Dużą pomocą służą rolnikom również ptaki. Naturalne obrzeża ekologicznego sadu z dziko rosnącymi roślinami wspierają równowagę ekosystemu.
Czym się różni taki sad ekologiczny od konwencjonalnego?
Dużo rzeczy robimy ręcznie.
I nie stosujemy chemii syntetycznej. Na bazie czosnku opryski są, na bazie olejków naturalnych. Zresztą w sadzie moim staram się minimalnie stosować wszystkie jakiekolwiek opryski.
Dbacie Państwo też o wspieranie bioróżnorodności?
Bioróżnorodność sama się tworzy w takim sadzie. Dlaczego? Że jest gro chwastów, różnych, powiedzmy sobie, samosiewów, a poza tym w sadzie są różne gatunki, czyli nieraz w tym samym sadzie jest jabłko, gruszka, śliwka, czyli różnorodność jest gatunkowa.
Czy ja dobrze widziałam, że w Pana sadach są owce?
No są też stosujemy je jako takie pomocnice nasze, że tak Kosiarki nasze, kosiarki, które tak na obszarze gdzieś ze 4 hektarów koszą.
Naturalne kosiarki. Pracują, ale to zarazem dla nich przyjemność.
No przyjemność, <laughs> przyjemność dla nich i dla nas, można powiedzieć.
A skąd decyzja o tym, żeby sad był ekologiczny?
Wie pani co, to było w momencie, kiedy dzieci zaczęły chorować swego czasu, doszliśmy do wniosku, że najpierw przeszliśmy na integrowaną produkcję, bo w ogóle to ja byłem jednym z pierwszych osób, która wprowadzała integrowaną produkcję w Polsce, a później przeszliśmy już bardziej na produkcję ekologiczną.
Co daje Państwu taki ekologiczny certyfikat? Czy konsumenci są coraz bardziej świadomi, co oznacza taki certyfikat?
Znaczy wie pani, teraz świadomość konsumentów jest duża, dlatego że media cały czas niektóre rzeczy propagują.
Gdzie trafiają Państwa produkty? Jaki jest rynek zbytu?
No głównie to do sklepów, do prywatnych odbiorców.
Rekomendowana dzienna minimalna dawka warzyw i owoców wynosi 400 gramów. Rolnicy polecają, by podwoić tę ilość. Duże jabłko waży około 200 gramów, zatem proste będzie dostarczenie sobie podstawowej dziennej dawki zdrowia. Dlaczego warto uwzględnić jabłka ekologiczne w codziennym menu? Są źródłem witamin z grupy B, witaminy C, E, K, wielu składników mineralnych, kwercetyny, flawonoidów i antyoksydantów niezbędnych do zwalczania wolnych rodników. Są również źródłem błonnika pokarmowego. Poza tym zapewniają stabilny poziom cukru we krwi ze względu na niski indeks glikemiczny, dzięki czemu zapobiegają powstawaniu cukrzycy i miażdżycy. Są nie tylko sycące, ale też niskokaloryczne.
Możesz się tam trochę zagonić, wiesz? Żartowałem. A jak one pójdą? Tutaj od razu, tak?
Może tu, może...
No to wolałbym to wiedzieć troszkę.
Ale jedno jest pewne, zauważyła cię.
Chcesz siodło?